Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. Wyjdźmy już sobie z tego miejsca, z tego leża. Na pewno też miniaturę będę musiał zmienić, bo powiem wam, że zastanawiam się, widzowie, czy generalnie jesteście osobami, które czasem coś sobie słuchają w tle, przykładowo na telefonie, no nie? To jestem ciekaw, ile takich osób jest i czy powiedzmy niektóre miniatury to są dla was nieczytelne, bo ta ostatnia miniatura to tam z leża rozpruwacza, to jak ktoś ma trochę ciemniejszy ekran ustawiony, to mało co widać, bo napis to zawsze jest widać, to ma swój kontrast, ta żółć i biały, ale... Aha, uciekasz to. Okej. A, i znikł. Super. Dobra, idźmy do tej matki Serany. W sumie też w tym materiale wam pokażę pewną ciekawostkę,
Muszę cię zabić ponownie.
ale to później. Co jest? Czemu ty masz tyle HP? Co jest z tobą nie tak?
Ktoś żyje pośród umarłych?
Strasznie tanki jest.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Ładnie. No padniesz? Jesteś jakimś nieśmiertelnym szkieletem, czy co? Albo z milionem HP. Też tak może być. Tutaj już byliśmy.
Przejdźmy tędy. O. Dobra. I szybciutko. O, co tu było? Dusza?
Cieszę się, że tu jesteś.
Jest.
Sama nie dałabym sobie rady.
No, powiem wam, że Serana to potrafi dać czadu z tym swoim tekstem. Że cieszę się, że tu jestem, no nie? Kurde, no. Świetnie, świetnie. Ale chyba tego questa z tymi stronami, to ja tego nie zrobię. Jedyny plus jest, widzowie, taki, że my tego w quest logu nie mamy w ogóle, czekajcie. W quest logu nie ma tego nigdzie, że mamy jakieś taką strony zdobyć do tego chłopa. No to jest typ zadania, który od gracza mocno zależy. Czy to znajdzie, czy natrafi na to. No fajne są takie zadania. Ja na przykład chciałbym, żeby w grach było więcej zadań, które nie dają wam, powiedzmy, zapytajnika, gdzie co jest, no nie? To jest akurat fajne. Z rozpruwaczem też jest to tak zrobione, że jeśli sami na przykład nie będziecie chodzili i szperali, to nie jesteście w stanie zrobić tego questa.
Nie wierzę, że udało nam się znaleźć moją matkę żywą. To znaczy, wiesz, co mam na myśli.
Ale on nie jest aż taki trudny, nie?
Im szybciej się stąd wydostaniemy, tym lepiej.
Ale
Udało ci się zniszczyć wszystkich trzech strażników? Imponujące.
możesz nam teraz dać zwój?
Tak. Chodź za mną.
Okej.
Uważaj na Durnehviira. Po upadku bariery więziennej na pewno sprawdzi, co się stało.
Nie wierzę, że udało nam się znaleźć moją matkę żywą. To znaczy, wiesz, co mam na myśli.
Nie wiem. Ona chyba sobie nie da w ogóle spokoju z tymi tekstami. Przepis na miksturę odporności na trucizny. Nieśmiertelna krew, różne rodzaje dedr.
Nie wierzę, że udało nam się znaleźć moją matkę żywą. To znaczy, wiesz, co mam na myśli.
Ja nie wierzę, Serana, że ty się tak powtarzasz, jakbyś miała jakiegoś time loopa, nie? Nie wiem. Może ty non-stop widzisz swoją, nie wiem, linię czasu, że tego nie powiedziałaś, więc w nowej linii czasu ponownie to mówisz.
Nie wierzę, że udało nam się znaleźć moją matkę żywą.
O!
To znaczy, wiesz, co mam na myśli.
No powiem ci, że to, co bierzesz, Serana, to nie jest chyba zbytnio zdrowe dla ciebie. O, Durnehviir będzie chyba za moment.
Zaczekaj. Coś słyszę.
O.
To Durnehviir! Jest! A ty tu skąd?
No, coś tam go trafiam. Ładnie. To chyba byłyby dobre spopielenia. Ładnie. No. Przez przypadek Waleryjkę biłem. Szkoda, że to wyssanie krwi nie jest takie OP, jak my go używamy. Dobra. No nie uciekaj, no. Ja w ogóle dostaję tym? Nie, misuję totalnie. Dobra, nie trafił. Co tu się dzieje? O, mgiełka tak śmiesznie ustawiona. Okej. Użyjmy sobie burzy z piorunami. Za momencik. O, dostaję? Ładnie. Na ziemię.
To nie jest twój szczęśliwy dzień.
Ładnie. Ała. Taki cham. Użyjmy sobie krągu. Heh. Zawsze mnie to bawi, jak tak sobie śmiesznie uciekają.
Finisher mi się nie odpali na Durnehviirze.
Masz nauczkę.
Okej. Dobra, on znika.
Wybacz moje zdumienie. Tomy, jakie napisano o Durnehviirze, są zgodne co do tego, że nie można go zabić zwykłymi sposobami. Najwyraźniej nie jest to prawda. Chyba że...
No. Kontynuuj.
Dusza smoka jest równie odporna jak łuskowy grzbiet jej właściciela. Możliwe, że twój ostatni cios jedynie pozbawił Durnehviira jego fizycznej postaci do czasu, aż na nowo zbierze siły. Minuty, godziny, lata. Nie sposób stwierdzić. Teraz zdobądźmy dla ciebie ten prastary zwój i możesz ruszać w dalszą drogę.
Okej. Serana to się zachowuje tak, jakby miała jakieś palpitacje i ADHD wręcz. Ja się w żadnym wypadku nie śmieję, ale to, co jej się dzieje, to już jest choroba, nie? Ona dziczeje. Normalnie dziczeje. Jeszcze trochę to mam wrażenie, że ona na dachy będzie wchodzić.
Czego chcesz?
Dobra, mamy prastary zwój. Możemy pozbierać wszystko. Zabieramy.
Cieszę się, że tu jesteś. Sama nie dałabym sobie rady.
No fajnie, fajnie, że się cieszysz. O, mogę wam pokazać, że możecie sobie przeczytać prastary zwój, który dostaliśmy i jedyne co możecie dostać to zaćmy na krótki czas. Czekajcie, gdzieś prastary zwój jest. O, zaćma na kilka sekund. O, i zaćma znika po jakimś czasie. O. Zostajesz tu?
Nie mam wyboru. Jak już ci wcześniej mówiłam, jestem córą mroźnego azylu. Jeśli wrócę do Tamriel, zwiększy to szanse Harkona na wypełnienie proroctwa tyranii słońca.
Okej. Ja na przykład wrócę po nią. No, widzowie, ja na luzie wrócę po nią. Jak ubijemy Harkona, to ja tutaj wpadnę na moment i powiem jej, że może wracać.
Doceniam twoją troskę o mnie, ale dla mnie liczy się tylko Serana. Za wszelką cenę musisz zapewnić jej bezpieczeństwo. Pamiętaj, że Harkonowi nie można wierzyć. Nieważne, co ci obieca, będzie cię oszukiwał, by zdobyć to, czego chce. Obiecaj mi, że zadbasz o moją córkę.
Ona jest jedyną wartością, która mi pozostała.
Ja ją znam kilka dni. Kobieto, nie wymagaj ode mnie zbyt wiele. O. Jeszcze ona jest taka zdziczała, ta twoja córka, że tym bardziej nie wiem, czy ja chcę mieć jakiekolwiek kontakty z tą osobą, ale okej. J'zargo to nie zadawał pytań. Wszystko bił jak leci. Bezproblemowy chłopak. O, i teraz będzie ciekawostka, widzowie. Durnehviir się jakby wskrzesił ponownie, nie? I wiemy to tak, ja zapiszę i coś ja wam pokażę. To jest na zasadzie takiej, że on będzie chciał z nami pogadać, ale możemy też zrobić tak, że my go pokonujemy i to jest ciekawostka, że on nigdy już nie wróci.
Chodź, wracajmy do domu.
On nigdy nie wróci i nigdy się nie dowiesz,
Chodź, wracajmy do domu.
co... Naprawdę uspokój się, Serana, chociaż na chwilę. Ty tylko gadasz non stop co jakiś czas.
Cieszy mnie, że udało nam się znaleźć zwój, ale wolałabym, żeby poszła z nami.
Dobra, mniejsza. Chodzi o to, że Durnehviira możecie pokonać sobie teraz, widzowie, i potem jest sytuacja taka, że on znika i już nigdy w to miejsce tutaj mniej więcej nie pojawia się. Są różne spekulacje, że Durnehviir może się pojawić, gdy będziemy przychodzili po matkę Serany, żeby jej powiedzieć, że Harkon nie żyje i może ona sobie na spokojnie wrócić, nie? I niektórzy uważają, że właśnie Durnehviir będzie siedział tu albo tam, na dziedzińcu, w środku. Ale ja na przykład miałem bardzo często tak, ja to sprawdzałem i on się nie pojawia w ogóle. On, jak go teraz pokonamy, o, zobaczcie.
Schowajcie oręż. Chcę z tobą porozmawiać.
My na przykład nie chcemy z nim gadać. Zapis jest. Tak? Jest. I my teraz go pokonujemy. No zobaczcie, my teraz staramy się go pokonać.
Cieszy mnie, że udało nam się znaleźć zwój, ale wolałabym, żeby poszła z nami.
A ty tu skąd?
Dobra, ładnie. No. Jeszcze blokuj mnie, no. Jeszcze mnie blokuj.
Ładnie. To szybko postaramy się z nim uporać i wam pokażę mniej więcej, jak to działa. Gdzie on niby jest?
Zabić bestię!
Okej. No coś tam oberwał.
Nie umrę w taki sposób.
O, dostał.
Skończę z tobą.
O, mis. Jakby on miał statystyki jak smok legendarny, to można byłoby powiedzieć, że on jest wymagającym smokiem Durnehviir, ale no nie jest smokiem wymagającym.
Postanowione.
I zobaczcie, on teraz znika. My dajemy sobie czekanie. Powiedzmy, czekamy 5-10 godzin i za chwilę wam pokażę, że Durnehviir już się nie pojawi, nie? O, tu go nie ma. Wracamy na dziedziniec i tam go też nie ma w środku, nie? Nigdzie nie siedzi. Powinien gdzieś tu siedzieć, na ten, czy coś. Nigdzie go nie ma. Jak widzicie, nie ma nigdzie smoka, więc on się nie pojawia, nie? Jak go zaatakujecie i go zabijecie ten drugi raz, no to on się nigdy już nie chce pojawić i nie pojawia się już nigdy więcej. Taka ciekawostka, nie? Że możecie sobie zniszczyć questa z nim związanego i nigdy się nie dowiecie,
Cieszy mnie, że udało nam się znaleźć zwója.
czego mógł was nauczyć hipotetycznie, nie? Dobra, wczytajmy sobie. To usuwamy i wczytajmy sobie. O, pogadajmy z nim. Tak długo nam schodzi, ale
Schowajcie oręż! Chcę z tobą porozmawiać, Kuanarinie.
okej. Wydawało mi się, że jesteś martwy.
Przeklęty, ale nie martwy. Zmuszony do egzystowania w tej postaci na wieczność. Uwięziony pomiędzy Laas a Dinog. Między życiem a śmiercią.
O co chodzi?
Wierzę w uprzejmość między weteranami i wydaje mi się, że twoje uszy godne są mych słów. Moje szpony rozszarpały ciała niezliczonych wrogów, ale nigdy jeszcze nikt nie pokonał mnie na polu bitwy. Niniejszym nadaję ci honorowe imię Quanarin lub też Pogromca w twoim języku.
Nie, ja bym na przykład tego nie powiedział, że jest równie godzin, bo no nie ma takich statystyk jak smok legendarny, no ale okej, mniejsze już.
Twoje słowa są dla mnie zaszczytem. Moja chęć porozmawiania z tobą jest wynikiem naszej walki, Quanarinie. Chcę tylko pokornie prosić cię o przysługę.
Jakiego rodzaju przysługa?
Od niepamiętnych lat włóczę się po kopcu dusz, służąc, czy chcę, czy nie, idealnym mistrzom. Wcześniej przemierzałem niebo nad Tamriel. Chciałbym tam wrócić.
Co cię powstrzymuje?
Obawiam się, że czas, który tu spędziłem, wywarł na mnie wielki wpływ. Jestem uwiązany do tego strasznego miejsca. Gdybym oddalił się zbytnio od kopca dusz, moja siła zaczęłaby gasnąć aż do punktu, w którym przestałbym istnieć.
Jak mogę pomóc?
Powierzę ci swoje imię wraz z prawem do wezwania go w Tamriel. Uczyń mi ten zaszczyt, a będę walczyć u twojego boku jako Gra Zejmazin, twój sprzymierzeniec, i nauczę cię mego Thu'um.
Okej.
Błahe twoim zdaniem, ale dla mnie znaczyłoby to bardzo wiele. Nie oczekuję odpowiedzi, Quanarinie. Po prostu wypowiedz moje imię w niebiosa, gdy poczujesz, że nadeszła pora.
My chyba z nim możemy pogadać na spokojnie, jak wezwiemy go normalnie już w Tamriel. Więc wtedy może z nim pogadamy. Dobra. To możemy iść dalej, no nie?
Im szybciej odniesiemy zwój do domu, tym szybciej uporamy się z moim ojcem.
O.
Właśnie, muszę coś sprawdzić, widzowie. Czy ja mam debuffy dalej? Nie, nie mam debuffów żadnych. Z duszą. Nic? O, czyli już nie mam skutków ubocznych negatywnych od kopca dusz. No to fajnie. Czyli potem na luzie po matkę Serany będzie można wrócić na luzie. Tu jest ten sklepikarz. My do niego pójdziemy, bo my mamy stronki 26 sztuk. Więc sobie coś kupimy od niego. Zobaczymy. Może coś będzie ciekawego. Chociaż wątpię. Ale zawsze warto spróbować. Czy coś będzie ciekawego. No.
Masz stronki dusz, czy przychodzisz, żeby zmarnować mi trochę... No nie wiem, nie mogę się opędzić od klientów. Co ty żarty sobie stroisz?
Co byśmy chcieli? Miecz 25 stronków. Wszystko tyle kosztuje, ale... A można jeszcze raz jakąś księgę? Zobaczmy.
Dobra, jest twój. Nie żeby dało się z niego cokolwiek zrozumieć, ale może do czegoś ci się przyda.
Serio?
Cieszy mnie, że udało nam się
Serio? Dobra, ja nie będę wczytywał, ale... <laughs> To jest trochę śmieszne, że odmrożenie nam dał. No... Nieźle, nieźle.
znaleźć
Pierwszy czar, jaki nam dał, który był, no, według mnie dosyć fajny, to krąg ochronny.
wuj, ale wolałabym, żeby poszła z nami.
Okej, lećmy dalej. Niby miałem kupić tam ciężki armor, zobaczyć, co tam się dostanie, ale coś mnie tak podkusiło, że chciałem zobaczyć, jaką księgę nam da. Chyba jakieś tam RNG mocno jest, co nie? I tyle. Wreszcie koniec. Wreszcie wychodzimy. O. Jakoś długo, też tutaj nie wiadomo ile nie spędziliśmy czasu, ale no na pewno najgorzej to wspominam samą Seranę, jak się zachowuje i nigdy nie mogłem się dowiedzieć, dlaczego tyle mi biją obrażeń czary od mrozu. Nie mogłem tego pojąć, dlaczego tyle biją, ale no cóż. O, strong. Bierzemy, bierzemy, bierzemy i wychodzimy sobie na chillu. O, słyszę, że mój pies daje czadu, więc jak coś, to przepraszam za niego.
Okej. Jest. Wyszliśmy. Wejście mega fajnie wygląda, ale wchodzenie z tamtej strony tutaj to źle to wygląda, ale z tej strony mega fajnie i klimatycznie to wygląda, trzeba przyznać. Chodź, Serana. No ta, naokoło będziesz szła, okej. I my teraz możemy sobie na spokojnie wrócić do Obrońców Świtu. Zobaczmy, czy
Co teraz?
ja mogę ją odesłać jakoś?
Coś dobrego?
Powiedz mi, że możesz... Myślę, że czas się...
O, w porządku. Żegnaj więc.
Jest! Ona idzie sobie. Fantastycznie. To jestem szczęśliwy. To my pójdziemy sobie po J'zargo w takim razie. Na szybkości. Jak dam radę, to polecimy po J'zargo. Akademia. O, chodźmy po J'zargo i wrócimy jeszcze do naszego domku na szybkości. I możemy kończyć, czy nie? Nie ma nikogo. J'zargo. Tu, tu, tu. Z której strony on był? Komnata spokoju? Czy na... Dobra, wejdźmy tu, może tutaj jest. Dajmy sobie krzyki i szepty aury. Tu jest J'zargo? Nie.
Przetrwaliśmy trudne czasy i staliśmy się lepszymi czarodziejami.
Tolfdir mistrzem czarodziejów.
Tobie to zawdzięczamy, arcymag.
No nie, to jest ta komnata związana z nauczycielami.
Tego się nie spodziewałam.
Dobra, to nie tutaj. No, człowiek dawno tutaj nie przychodził, to... Okej. To może tutaj jest J'zargo. Tolfdir. A J'zargo gdzie? Jest J'zargo.
Te piaski są zimne, ale Khajiit w takim razie prowadź.
Chodź, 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 J'zargo.
Khajiit osła. J'zargo jest magia, urok i silna wola. J'zargo nie może nosić wszystkiego.
Dobra, i teraz tak. To zabierz i wrzucamy mu... Czekajcie, gdzie to jest?
Ja bym mu chciał dać pierścionek. Nie, naszyjnik, przepraszam. I jest wszystko git. Chodź, J'zargo.
Pójdziemy więc za tobą.
No. Można funkcjonować normalnie. Nie jakiś po prostu followers ADHD. No nic. Mam nadzieję, że wam się podobało. My wrócimy sobie na spokojnie w następnym materiale do Obrońców Świtu i ogarniemy temat z prastarym zwojem i dalszym ciągiem wydarzeń z DLC Dawnguard, nie? Nic, na razie, cześć, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie komentarz bądź subskrypcję lub łapkę w górę pod materiałem, będę bardzo wdzięczny, a my widzimy się w następnych materiałach. Na razie, cześć!